Learner's Dictionary, Part forty-three.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Almost. I have almost finished reading the book.
I have almost finished reading the book.
Już prawie skończyłem czytać książkę. Jeszcze raz.
I have almost finished reading the book.
I have almost finished reading the book.
Już prawie skończyłem czytać książkę.
Kolejny przykład.
Almost. I almost missed the bus this morning.
I almost missed the bus this morning.
Dziś rano prawie spóźniłam się na autobus.
Jeszcze raz.
I almost missed the bus this morning.
I almost missed the bus this morning.
Dziś rano prawie spóźniłam się na autobus.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze raz powtórzę zdanie, jesteśmy prawie na miejscu.
We're almost there. We're almost there.
We're almost there. We're almost there.
Zwróć uwagę na rzeczownik reading, który utworzyliśmy od czasownika read. W większości przypadków tak właśnie możemy tworzyć rzeczowniki dotyczące aktywności.
Oh, I almost forgot. No way!